Hej kochani, tym razem witam Was z Polski. Przyjechałam do mojej ukochanej Gdyni i powiem Wam, że jest mi zimniej niż w Michigan, jak było minus szesnaście, bo jednak wilgoć robi swoje, <laughs> więc marznę. E, wybieram się z samego rana na trening do e, Oskara. To jest mój kuzyn i jest genialnym trenerem personalnym. I właśnie jak jestem w Polsce, za, e, za każdym razem staram się przyjść do niego na trening i zawsze mnie to tak fajnie motywuje i e, zawsze mi jakoś organizuje właśnie, żebym sobie później sama trenowała. Ale dostanę w kość, jestem tego pewna, więc jutro <laughs> będą zakwasy. Ale okej, dobra, wybieram się i... Aha, i chciałam jeszcze pozdrowić panią Karinę i panią Dominikę, e, które tutaj w Gdyni spotkałam, były przesympatyczne, więc jeszcze raz pozdrawiam. Okej, to ja lecę na trening. Tu jak się wchodzi na tą siłownię, to jest w tym budynku, trzeba się wdrapać chyba na czwarte piętro, czy piąte? Jakoś tak wysoko. Więc jak już się wejdzie tam, to już jest zmęczonym i rozgrzewka jest już z głowy, <laughs> więc od razu można zabrać się za trenowanie. Pokażę może Wam, jak tam jest w środku. Może niektórzy szukają sobie właśnie fajnej siłowni, jak są w Gdyni, albo fajnego trenera personalnego. Może uda mi się coś ponagrywać. To sobie zobaczycie. Oczywiście go polecam. E, nie tylko ze względu na to, że jest moim bliskim kuzynem, ale również dlatego, że jest po prostu bardzo, bardzo dobry. Okej, to ja się wdrapuję do góry. Na rampę tu trzeba wejść. I idziemy. I okej, zaczynam moją rozgrzewkę, <laughs> bo on już czeka.
Feel it's hopeless when you think that you lost. Oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go.
Co to za sprzęty, weź powiedz?
Chodź, Martusia, zaraz zaprowadzimy cię na takie sprzęty.
Jakieś kapsuły tutaj.
Tak, tak. Ma maszyny waku. E, będzie pod wpływem barów. Będą bary, będzie podczerwień, także rozbierzemy się zaraz do samych majteczek.
Aha.
Skoczymy, jest rowerek i jest bieżnia. Tak?
Okej.
Będziemy mieli takie spódniczki, które zaciągną powietrze. To spowoduje, że będzie też wyższa temperatura ciała.
Aha.
Tak? I więcej spalonej tkanki tłuszczowej.
No żartujesz. I tu...
Ale to może po treningu sobie wskoczymy.
No tak. Ale tu się trzeba rozebrać naprawdę. <laughs>
Do majtek, tak. <laughs> Jaki problem?
Czekaj, czy się tu zaprezentuję? To jest Oskar, trener personalny i jesteśmy w Energy, Energy Club.
Cześć, miło mi. Energy Club. W Gdyni.
Okej, w Gdyni, dokładnie. Teraz zaczynamy mój wycisk.
Proszę.
Oskar z samego rana pełen energii, trochę mnie to przeraża, bo ja ledwo wstałam. <laughs>
Jak z samego rana? Mar Martusia jest która? dziewiąta trzydzieści.
Ale to dla mnie jest samo rano.
<laughs>
<laughs> Ja się nie mogę przestawić, ja ledwo żyję o tej porze. <laughs> Nie wiem, co ja mam takiego jetlaga. Okej, idziemy, ta siłownia jest wielka, pełno tutaj sal i pełno sprzętu, więc naprawdę każdy coś znajdzie dla siebie. Okej, ja nie mogę, muszę się zabrać za trenowanie, bo zaraz już, no. Tu, tu. Ha.
When you feel it's When you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it.
Ale całym ciałem rzucasz, całym ciężarem. O właśnie. Nie tylko grawitacja. <laughs> No dawaj, dawaj, jeszcze cztery. Raz. Plecy proste. Piersiowy prosty. Dwa. Super. I to był najlepszy rzut. Trzy. Jeszcze raz.
Głupia piłka.
We rise up from the dust and claim our throne.
Idziemy teraz na to, idziemy na to wakuum. I taką spódniczkę wziąłem ubrać. Jesteśmy w tych maszynach wakuum. Mam tutaj taką, o tak mnie zostało, mam tu taką spódniczkę. Pod spodem jestem tylko, e, <laughs> jak ja się trzęsę, e, w adidasach i w majtkach, więc trzeba na pół golaska. Tutaj Oskar też ma spódniczkę.
Ja też mam spódniczkę. Ja jestem, słuchajcie, na rowerku. Także ja mam rowerek po czerwień, na samych majteczkach cisnę, jajka będą smażone na, na, na twardo.
Tak, Oskar. <laughs> Oskar ma rowerek, a ja mam bieżnię, więc ja idę, on jedzie. E, robi się już cieplutko w środku. A tutaj właśnie e, pani mi poustawiała te wszystkie ustawienia. Przez, e, za osiem minut mi pozmienia. Powiem wam, nigdy czegoś takiego nie robiłam, bardzo ciekawe. Zassana jestem w brzuchu, po prostu się czuję jak osa. <laughs> Okej, zobaczymy, jak to będzie.
Znowu mnie zaciągnęło, Marta.
O nie!
Muszę jechać dalej.
Oskar już skończył, już się odessał, mi została jeszcze minuta i kończymy. I idziemy na saunę. Mają tutaj też saunę, bardzo ładnie zrobione wszystko, nowiuśkie. Więc idziemy się wygrzać, a później jest beczka z zimną wodą. Zobaczcie, jak to w środku wygląda, normalnie impreza. I... Uhu! Jej!
Ja będę chodził.
Ojej, a się aż przewracam. Z tej strony wam to pokażę jeszcze, już jak wyszłam. No tak to wygląda. A ja teraz przebieram spódniczkę i śmigam. Ja jeszcze wam pokażę, tutaj jest pełno właśnie takich fajnych urządzeń różnych. Ale ta salka jest akurat tylko dla kobiet, więc można się tutaj zamknąć i mieć swoją prywatność, jakby ktoś chciał.
A tam jest jeszcze pełno, pełno innych sal. Naprawdę ogromny jest ten klub. I fajnie, że mają takimi salkami to porobione, że właśnie nie są wszyscy na jednej wielkiej sali. Okej, to na siłę, na saunę. Okej, ostatni etap i idę na saunkę. Okej, mamy tu saunkę. Już się włączyłam się sobie nagrzać. Pokażę. Bardzo sympatyczna. Fajnie, że ma okno, bo zawsze one są takie ciemne. Więc sauna cała dla nas. A później tutaj beczka z zimną wodą. To będzie wyzwanie. Zobaczę jaka. Ojej, to jest lodówka. No ale tak zdrowa. Albo prysznic też dla mniej odważnych.
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal.